Witam wszystkich w drugim odcinku poradniku do Minecraft. A więc tak, dziś zajmiemy się zrobieniem żelaznego golema. A więc tak, jak będziemy chodzili po jaskiniach, napotkamy żelazo. W różnych ilościach. A więc tak, będziemy musieli wykopać. Żelazo da się wykopać od kamiennego do diamentowego kilofa. Wszystkimi tymi. A więc tak, ja tutaj mam złoty. Nie wypada mi też żelazo, bo gram na creative. Ale dobra. A więc tak, i wypadnie nam takie coś. Już je mam, gotowe. Więc stawiamy crafting table, przyda nam się później. I piecyk. A więc tak, kładziemy to w piecyku i musimy mieć węgiel. Węgiel też da się zdobyć w jaskiniach, chodząc po nich. Pokażę wam przy okazji rudę węgla. O. Tak wygląda ruda węgla. Można ją wykopać wszystkimi kilofami, nawet drewnianym. Więc tak, i wychodzi nam taka sztabka żelaza. Jak mamy ich odpowiednią ilość, będziemy craftowali to. Potrzeba ich dużo, naprawdę dużo. Nie wiem, czy mi starczy z jednego staka, chyba nawet nie. Widzicie, musi nam wyjść taki blok żelaza. Nie, starczy nam. Chyba nam starczy. Chyba. Już nam starczy, bądźmy spokojni. I żeby zrobić, potrzebujemy też dyni. Skąd wziąć dynia? Tak. Dynia może rosnąć sobie tak swobodnie nam, jak będziemy szli po terenie. Zapewnię was, że nie rośnie na pustyni. Jak tam nie znajdziecie dyni na 100%. O, tam mam wioskę NPC. No. Jak zrobić tego golema, no. Albo dynię też możemy sobie zasadzić z nasion. Tak, nasiona możemy zdobyć w skrzynkach, które są w opuszczonych kopalniach, a więc tak. Tak zaczynamy robić golema. Tak, potrzebne są nam tylko 4 bloki. I podlatujemy do góry i stawiamy tutaj. Tak oto mamy żelaznego golema. Tak, co wypada z żelaznego golema? Kwiatki, winorośla, jeśli się nie mylę. Gdzie to zabijemy go? Ma strasznie mocny damage. Jakoś gram na creative, to go zabijemy. Żelazo z niego wypada. Mocny jest. Ale zobaczmy to. No, kwiatek nam wyleciał i to. No i sztabka żelaza. Nie opłaca się ich zabijać tylko po to, żeby wyleciało żelazo. I sobie ich stworzyć. Ale dobra, stworzę sobie jeszcze jednego. Ach, nie mogę trafić. No. No i to już by był koniec tego poradnika Minecrafta. Zabiję jeszcze tego slajma.
Bo mnie wkurza. O. Muszę to zakryć czymś. Dobra. I jak ich wybiliśmy, to możemy kończyć ten odcinek. A więc tak, żegnam się z wami. Co to idzie na mnie? Nie, nie atakuje mnie. Dobra, no to żegnam się z wami.